Taras z desek. Pokażę krok po kroku, jak prawidłowo go uszczelnić. Do tego celu użyjemy dwukomponentowej, szybko wiążącej izolacji pod deski tarasowe. Produkt po związaniu jest elastyczny, otwarty na dyfuzję pary wodnej oraz odporny na promieniowanie UV. Niezbędne materiały: hydroizolacja, zestaw taśm uszczelniających, w tym gotowe narożniki zewnętrzne i wewnętrzne. Niezbędne narzędzia do aplikacji i do ochrony osobistej. Przed nakładaniem hydroizolacji taras musi być przygotowany. Spadki muszą być odpowiednio wykonstruowane, ostre krawędzie sfazowane, w razie potrzeby należy wykonać odkop, a rysy powinny być zespolone. Do uszczelnień przejść roboczych używamy dwóch rodzajów taśm. Samoprzylepnej taśmy butylowej oraz taśmy uszczelniającej, którą mocuje się za pomocą hydroizolacji.
Prace zakończone. Nałożyliśmy dwie warstwy hydroizolacji. Dalsze prace minimum po 24 godzinach. Należy pamiętać o tym, aby nie uszkodzić izolacji mechanicznie, szczególnie przy montażu legarów.